Drodzy Państwo, jeszcze tylko kilka chwil, by na dziewięćdziesiąt minut odłożyć na bok wszystkie troski, wszystkie zmartwienia i zatopić się w świecie piłkarskich emocji. Ja i chyba wszyscy Państwo nie możemy się doczekać. Kto okaże się lepszy na boisku? Witamy! W taki dzień jak ten, aż chce się grać w piłkę. Więc miejmy nadzieję, że czeka nas mecz równie piękny jak ta pogoda. Specjalnie dla Państwa przy mikrofonach Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Fani Ligi Francuskiej nie mogą, nie powinni przegapić kolejnego spotkania w tych rozgrywkach. Drużyna Strasburga zmierzy się z drużyną Paris Saint-Germain.
Bywają niby zwyczajne mecze, które na lata zapadają w pamięć. Bywają też pucharowe starcia potentatów, które ostatecznie rozczarowują kibiców. Jak będzie dzisiaj? Zobaczymy.
Skład Strasburga na dzisiejszy mecz wygląda następująco. Teraz na Państwa ekranach skład Paris Saint-Germain. W bramce Gianluigi Donnarumma. Dalej w obronie Milan Skriniar. Wystąpi obok Marquinhosa. Ousmane Dembele oraz Kylian Mbappé zagrają razem na bokach pomocy. Formacja z wyraźną szpicą, zatem tak, w linii ataku osamotniony napastnik. Panuje nad piłką, pędzi w stronę bramki. Ale strata piłki oznacza, że niepotrzebnie robiliśmy sobie nadzieję. Mbappé. Mbappé teraz przy piłce. I tym udanym wejściem skasował atak rywala. Jest dużo miejsca na skrzydle. Wycofanie piłki w pole karne. Sami prowokują przeciwników, by ruszyli do generalnego szturmu. Zagranie na dobieg, popatrzmy. Sędzia znajduje jednak paragraf na tę interwencję. Paris Saint-Germain wykona rzut wolny.
Ależ tutaj kapitalny blok. Bardzo dobra interwencja. Mbappé. Mbappé teraz przy piłce. Tak powinien wyglądać czysty odbiór. Dobry odbiór, ale piłka poza linią boczną. Wziął odpowiedzialność za tę akcję. Nadal sunie naprzód. Piłka poza boiskiem. Gra przerwana. Out. Może teraz zagrozić obronie. Fantastycznie to zastopował. Dobrze się teraz zastawia z piłką. Nie odda jej za darmo. Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. Tak, ten pressing się opłacił. Będzie bardzo groźnie. Achraf Hakimi. Chcieli zaskoczyć rywala tym zagraniem, ale obrońcy byli na posterunku. Świetna interwencja. Nie pozwalają, by dośrodkowanie doszło. Wybicie piłki. A teraz wycofuje piłkę w polu karnym. P S G traci piłkę. Zaraz może być groźnie. Obrońcy muszą zareagować. Cofa na przedpole. Co za interwencja! Tak się powinno stopować ataki rywala.
Podał do Lucasa Hernandeza. Vitinha. Znajduje tam Kyliana Mbappé. Świetnie zablokowany strzał. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły kierują się do szatni. Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami czterdzieści pięć minut emocji. Jest komu podać. I ta akcja zakończona niepowodzeniem. Po dośrodkowaniu piłkę ma drużyna przeciwna. Achraf Hakimi. Lucas Hernandez. Dembele dostaje piłkę. Zaire Emery. Atak przerwany. Dobra interwencja w destrukcji. Dobrze się tu teraz zastawia. Dobrze się zastawia, utrzymuje się przy piłce. Naciskają na niego, ale ładnie się teraz zastawia z piłką. Zmiana zawodnika w ekipie P S G. Dembele. Ponownie Mbappé. Wciąż mamy remis, a oni cierpliwie szukają okazji. Wydawało się, że coś może z tego być, jednak nie tym razem.
N'hésitez pas à nous dire ce que vous pensez du stade en glissant votre bulletin dans l'urne ou en répondant au questionnaire de notre application.
Za bardzo się cofają, aż proszą się o wysoki pressing.
Allez-y, il y a des cadeaux à gagner.
Ostatnie pół godziny gry przed nami. Przesuwa się z piłką bliżej bramki. Obiecująco się to rozwijało, ale zabrakło mu boiska.
Changement pour le Paris Saint-Germain. Sort du terrain.
Zacznie bramkarz.
Le numéro vingt et un, Lucas Hernandez.
Nie wiemy, kto podjął pierwszy decyzję, ale w obu zespołach zobaczymy na boisku nieco świeżej krwi.
À sa place, le numéro trois, Presnel Kimpembe.
Dembele. Dembele dostaje piłkę. Fabian Ruiz. Dembele. Podanie zwrotne do Mbappé. Może im dać prowadzenie! Broni, ale piłka nadal w grze. Wciąż groźnie. I teraz skuteczne wybicie piłki. Sędzia pozwala grać dalej. Takie zagrania wymagają żelaznych nerwów. Mbappé. I piłkę ma Ousmane Dembele. Dośrodkowuje w pole karne, jest tam sporo miejsca. Będzie okazja. Zaire Emery. Kylian Mbappé. Mbappé teraz przy piłce. Fabian Ruiz przy piłce. O, teraz podręcznikowe wejście w niebezpiecznym miejscu. I teraz wychodzą z kontrą. Będzie groźnie. Strata. Nic z tej kontry nie będzie. W tej końcówce wyraźnie biorą się do roboty. Nie chcą skończyć tego meczu remisem. Nie warto tu ryzykować. Wybija piłkę. Podanie do Fabiana Ruiza. Dembele! Dobra interwencja, ale zagrożenie jeszcze nie minęło. Sędzia liniowy sygnalizuje, że mamy out. A, pani arbiter poczekała na odpowiedni moment i teraz wlepia zarobiony chwilę temu żółty kartonik. I mamy nowego gracza P S G na boisku.
Piłkarze pograją jeszcze zaledwie pięć minut. Budują akcję, są coraz bliżej. Jeśli teraz strzel... Tak, proszę Państwa! Mamy gola! Kto wie, czy nie na wagę zwycięstwa?
Zanosiło się już, Tomku, na remis, a tymczasem udało się w samej końcówce przechylić szalę zwycięstwa. Pytanie, czy uda się też dowieść ten wynik do końca? No, piękna bramka. Może się wydawać, że strzał z tak bliska to łatwizna, ale wymaga to pewności siebie i nie lada refleksu.
Nareszcie widzimy przełamanie tej patowej sytuacji. Trochę się naczekaliśmy na gola, ale mamy pierwszą bramkę w tym spotkaniu. Jest potwierdzenie, tylko dwie minuty doliczone do regulaminowego czasu gry. P S G się spieszy, bo już niewiele czasu zostało, by choć wyrównać wynik spotkania. Nic z tej wrzutki nie będzie. Dobre wybicie. Koniec meczu. P S G musi pogodzić się dzisiaj z porażką.
Źle im się ułożył ten mecz, a w konsekwencji przegrywają. Mają nad czym popracować, bo braki i niedociągnięcia były ewidentne.
To były naprawdę dobre zawody. Widać, że odgrywa ważną rolę w drużynie.
To był naprawdę udany występ naszej gwiazdy, a już najlepsza była oczywiście zwycięska bramka w samej końcówce spotkania.